Cześć! Dzisiejszy odcinek AutoProfesjonalista Extra jest o konferencji Dzień Handlarza, której jestem współorganizatorem. Jeśli chcesz potraktować to nagranie jako kryptoreklamę konferencji i na takie nigdy nie przyjeżdżasz, to możesz go pominąć, bo na moim kanale znajdziesz mnóstwo ciekawych treści na temat tego, jak poprawić sprzedaż, jeśli prowadzisz firmę, która handluje używanymi samochodami. Ja jednak opowiem o całym wydarzeniu i kilku powodach, dla których warto wziąć w nim udział, a decyzję o tym, czy dla Ciebie to jest wystarczająco ciekawe i czy chcesz wziąć udział w konferencji, zostawiam Tobie. Jeśli uznasz, że warto, to w opisie tego filmu znajdziesz link, pod którym możesz zamówić specjalny kod rabatowy na bilet. Zacznę od tego, że to jedyna impreza dla właścicieli małych firm handlujących autami. Wszystko więc zostało zaplanowane tak, żebyś zobaczył, że było warto i chciał przyjechać na kolejne edycje. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że treści wystąpień przydadzą się przede wszystkim właścicielom firm. Nie będzie tutaj o C R M-ach, K P I-ach i planach sprzedaży, ani o tym, jak zrobić karierę w dealerstwie jakiejś znanej marki. A jeśli zastanawiasz się, czy wydarzenie w ogóle się odbędzie, to od razu odpowiadam, że tak. Zresztą <laughs> wszystko zostało już zorganizowane i opłacone, a miejsc mamy tylko sto pięćdziesiąt. Jeśli więc nigdy nie uczestniczyłeś w tego typu wydarzeniach, chcesz poznać ludzi i wymienić się doświadczeniami z handlarzami z całej Polski, albo po prostu dowiedzieć się czegoś nowego o sprzedaży i innych tematach związanych ze swoim biznesem, to w tym filmie opowiem Ci, czego możesz się spodziewać na imprezie Dzień Handlarza. Dowiesz się, dlaczego warto zainwestować w bilet, jakie tematy poruszą nasi eksperci, tak ogólnie mówiąc, jaki jest plan całego wydarzenia. Bo całe wydarzenie podzielone jest na dwie części. Merytoryczną, która odbędzie się w godzinach od dziesiątej do osiemnastej i wieczorną integrację. W ciągu dnia możesz się spodziewać mega dawki wiedzy z różnych tematów związanych z Twoim codziennym biznesem. Zapewniam, że nie będziesz się nudził, bo na scenie zobaczysz czternastu ekspertów w dwudziesto- i trzydziestominutowych wystąpieniach. Będzie się działo dużo, szybko i konkretnie. Zacznę od części merytorycznej, czyli od wystąpień ekspertów. Jak już wspomniałem, każdy z nich ma tylko dwadzieścia albo trzydzieści minut, żeby opowiedzieć o problemach i o wyzwaniach, z którymi się borykasz, ale również, a może przede wszystkim o rozwiązaniach i pomysłach na to, jak sobie z tymi problemami poradzić. I pojawia się tutaj pierwszy powód, dla którego warto być na Dniu Handlarza, bo zwykle zajmujemy się po prostu pracą w swojej firmie i bieżącymi zadaniami. Nie mamy czasu na poprawianie biznesu, wymyślanie nowych rzeczy.
A jak sprzedaż idzie słabiej, to narzekamy na cały świat. Może czasami zapytamy kolegów, z którymi na co dzień konkurujemy, o to, jak idzie handel, ale zwykle nie mamy kontaktu z ludźmi, którzy pracują w naszej branży i którzy po prostu znają się na swojej robocie. A czasami wystarczy jeden ciekawy pomysł, jedna myśl, dzięki której zmienimy swoje spojrzenie na to, co robi wielką zmianę, która później przekłada się na biznes i nasze zarobki. Dlatego też na naszej scenie pojawią się tematy i ludzie związani ze sprzedażą i opowiedzą o tym, jak sami sprzedają. Weronika Trojanowska i Adam Kręzel opowiedzą o tym, jak zmienia się nasz rynek i jak te zmiany wykorzystać oraz o tym, co robić, żeby zdobywać stałych klientów, a nie tylko ciągle bazować na pojedynczych sprzedażach z ogłoszenia. Pojawią się prezentacje o produktach dodatkowych i o tym, jak je sprzedawać, żeby zwiększyć marżę, ale będzie też o wykorzystaniu mediów społecznościowych, dzięki którym coraz więcej osób realnie sprzedaje i które już teraz są sensownym źródłem pozyskiwania klientów. Krótko mówiąc, będzie sporo o sprzedaży. Ale będzie też o zakupach, bo partnerami wydarzenia są takie firmy jak Auto jeden i CarBazar. Dla jednych mogą kojarzyć się ze zwykłymi aukcjami, ale moim zdaniem warto spojrzeć na sprawę z innej perspektywy, bo dzisiejszy rynek szybko się zmienia, klienci się zmieniają, a o sukcesie coraz częściej decyduje Twoja wiedza. Generalnie cały biznes już od jakiegoś czasu nie polega na tym, żeby taniej kupić, a drożej sprzedać. Dzisiaj trzeba być sprytniejszym od swoich konkurentów, wyprzedzić ich w wyścigu o ciekawy towar do handlu. A jednym z takich sposobów może być właśnie to, co promuje CarBazar. Platforma na pewno mniej znana, ale z mega ciekawym pomysłem na biznes, który już sprawdził się na zachodzie Europy. I tutaj chyba powinienem wspomnieć o tym, że na różne sposoby kontaktowałem się z większością platform aukcyjnych, żeby zostały partnerami wydarzenia. Moim zdaniem dla nich to świetny sposób, żeby dotrzeć do Was, ludzi, którzy co roku sprowadzają do Polski prawie milion samochodów. Jednak okazuje się, że niewiele z tych firm chce z Wami porozmawiać osobiście. I tutaj dochodzę chyba do drugiego powodu, dla którego warto być na Dniu Handlarza. Bo tutaj będziesz mógł porozmawiać z osobami decyzyjnymi z firm, z którymi na co dzień pracujesz. Albo jeśli nie kupujesz przez internet, to osobiście porozmawiać z decydentami w różnych firmach, a może nawet wynegocjować jakieś super warunki współpracy. Bo przecież na tym polega biznes. I aż żal pomyśleć, że nie tylko na tym, bo prowadzenie firmy w Polsce to też Inne wyzwania, chociażby takie jak zbliżające się wielkimi krokami K S E F, którego wdrożenie w wielu firmach będzie wielkim wyzwaniem. Jeśli nie wiesz, jak się do tematu zabrać, to zapraszam, bo na Dniu Handlarza spotkasz ludzi, którzy zajmują się tematem na co dzień. Oczywiście poza tym mamy wiele tematów takich <laughs> bardzo, bardzo branżowych i ekspertów, którzy mają info z pierwszej ręki i wpływ na to, co się dzieje. Bo jak pewno wiesz, w ostatnim czasie prezydent nie podpisał ustawy o tablicach profesjonalnych, co wcale nie oznacza, że ich nie będzie. Zresztą o pomysłach na to, co z tym zrobić, będzie mówił prezes Paweł Tuzinek. Poza tym mega ważnym i ciekawym tematem są, jest rozporządzenie E L V i ustawa homologacyjna, która może spowodować to, że import aut z Chin czy z Ameryki przestanie być opłacalny. Na ten temat niewiele można znaleźć jednak informacji w internecie, ale prezes Adam Małyszko i inni prelegenci świetnie wyjaśnią, o co w tym wszystkim chodzi i co można z tym zrobić. I to jest moment, w którym możemy się pochwalić, że Dzień Handlarza to konferencja, na której możecie osobiście poznać i porozmawiać z ludźmi, którzy nie tylko sprzedają, ale są wtajemniczeni w inne aspekty, na przykład prawne, związane z handlem autami. Swoje wystąpienia mają między innymi Tomasz Jaworski i Adam Małyszko, czyli prezes yy, Force, i Maciej Szymajda, którego nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Dzień Handlarza łączy więc tematy sprzedażowe z tymi okołobiznesowymi, takimi jak zmiany prawne, które dotyczą każdego z nas. I to trzeci powód, dla którego warto zainwestować w bilet na Dzień Handlarza. Bo to wydarzenie dla właścicieli małych firm, którzy mogą w jednym miejscu i czasu dowiedzieć się więcej niż gdziekolwiek indziej. Czwarty powód to wy, czyli uczestnicy, bo po oficjalnej części merytorycznej jest czas na wieczorną integrację. Nie zabraknie na niej dodatkowych atrakcji, ale najważniejsze jest to, że to świetny czas na poznanie ludzi z całej Polski, którzy tak jak ty handlują autami. Organizacja części wieczornej będzie sprzyjać integracji, bo mamy przygotowane strefy, w których będziesz mógł spokojnie porozmawiać z innymi uczestnikami, wymienić się doświadczeniem i, po, i posłuchać, jak z różnymi problemami radzą sobie inni, bo zwykle znasz ich z grup na WhatsAppie albo Facebooka, a częsty kontakt masz tylko z ludźmi z twojej okolicy, z którymi często po prostu konkurujesz. A jeśli dodatkowo weźmiesz pod uwagę to, że to jedyna impreza tak naprawdę w stu procentach dla Ciebie i połączysz wiedzę, której będzie mnóstwo, z kontaktami, które mogą przełożyć się na różne ciekawe biznesy, to masz piąty powód tego, żeby kupić bilet. Bo to po prostu może się opłacić. Jeśli nadal masz wątpliwości, bo przyjazd do Łodzi na cały dzień to jednak inwestycja, Nie tylko w bilet, ale też czasu i boisz się, że w tym czasie nie sprzedasz żadnego samochodu, to moim zdaniem warto się na chwilę zatrzymać i zastanowić. Bo skoro tak ciężko każdego dnia pracujesz, sprzedajesz, kupujesz, pędzisz od księgowej do mechanika, a potem na jazdę próbną i nadal nie masz kasy na bilet, to może jednak warto zobaczyć, jak robią to inni, którzy radzą sobie lepiej. No, chyba że Twój biznes hula i z roku na rok sprzedajesz i zarabiasz coraz więcej. To inna sprawa, bo jak pewno wiesz, inni już Cię gonią. Podpatrują, jeśli nadal chcesz być najlepszy, to musisz ciągle wymyślać coś nowego, bo ci najlepsi zawsze mają czas na to, żeby być w miejscach, w których coś się dzieje. A mam wrażenie, że dzieje się coś mega fajnego, bo wreszcie handlarze z całej Polski doczekali się imprezy tylko dla nich, która będzie jeszcze cyklicznie się powtarzać. Nie powinno Cię chyba zabraknąć na historycznej pierwszej edycji. Podsumowując, warto przyjechać na Dzień Handlarza, bo po pierwsze dzieje się coś wyjątkowego i powstaje wydarzenie tylko dla handlarzy. Po drugie, bo spotykasz na niej ludzi, którzy naprawdę coś mogą i dużo wiedzą. Po trzecie, bo w jednym miejscu dowiesz się o wszystkim, co właśnie zmienia branżę i ma wpływ na Twoją firmę. Po czwarte, bo po konferencji zaczyna się najlepsza część, czyli integracja. A po piąte, bo to się po prostu opłaca. Więcej informacji znajdziesz na stronie dzień handlarza kropka p l, a na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, cześć.